Witajcie, z tej strony Bojownik. W dzisiejszym odcinku HoodHistory poruszymy temat Adriana Shepharda i jego prawdziwej tożsamości. Pewnie zastanawiacie się, o czym ja kurwa fajtolę, przecież wiadomo, kim jest Shephard. To ja wam powiem tyle. Chuja się znacie, gdyż mam solidne dowody na to, że Adrian Shephard to nikt inny niż Andrzej Lepper pod przykrywką. Zacznijmy od tego, że Adrianek jest cichym protagonistą i nigdy się nie odzywa. Andrzej Lepper był znany z tego, że został uciszony przez rząd. Nie wiem jak wy, ale ja tu widzę jakieś podobieństwo. Jeżeli dalej mi nie wierzycie, to mam dla was więcej dowodów. Uwaga! To was ze skarpet wypierdoli. Edward Gierek, znany również jako G-Man, pod koniec Opposing Force uwięził Shepharda w Limbo, gdyż stanowił zbyt duże zagrożenie dla jego operacji. Dziś już to słyszeliście, prawda? Andrzej Lepper miał haki na każdego, co nie spodobało się to pewnym ludziom. piątego sierpnia dwa tysiące jedenastego roku oficjalnie Lepper popełnił samobójstwo. Jednak historia naprawdę jest taka, że został zamordowany przez nieznaną osobę zatrudnioną przez rząd. Nie widzicie podobieństwa? Oboje zostali uciszeni, bo nie odpowiadali komuś związanym z rządem. Udało mi się zdobyć fotografię zabójcy Leppera, jednak jego twarz jest zakryta, co utrudnia nam zidentyfikowanie uciszacza. Przy okazji to może być już doszukiwanie się na siłę, ale imiona obu uciszonych zaczynają się na A. I to na tyle w dzisiejszym odcinku HoodHistory. Być może właśnie została rozwiązana największa zagadka wszechczasów. Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. Trzymajcie się.